tego wszystkiego.
Panowie, a to zejdźmy może trochę niżej ziemi, tak? Bo jeżeli mówimy o tej komunikacji asynchronicznej, tak? I chcielibyśmy tutaj wprowadzać jakiś, już jakiś, jakiś middleware, no to podejmijmy jakąś decyzję architektoniczną. Co bierzemy, Kafkę czy Rabbita?
Ja, ja widzę tutaj ryzyko, właśnie, chciałem powiedzieć, że widzę ryzyko, że zaraz jak zaczniemy rozmawiać o tym, czy to Kafka, czy Rabbit, to trzy miesiące nie starczą, bo wiele szkoleń, na których jestem, to jest właśnie pytanie, no dobra, ale to powiedz teraz, Kafka czy Rabbit, nie? Jakby, tak, można powiedzieć
Kafka czy Rabbit.
No, Kuba, powiedz nam, powiedz nam.
Rabbit i, i, i za,
To jest za, to jest za Rabbitem ręka do góry. To jest za Kafką.
no i mamy ten.
Ja się wstrzymałem.
E, więc zróbmy resta, bo nie?
No to może pogadajmy sobie o tym. No.
Nie, no właśnie jakby
No może pogadajmy w takim razie, czym się różnią te dwa rozwiązania, tak? Bo to może pomóc zadecydować, co się właściwie będzie tam działo.
e, dokładnie, bo ja myślę też, że często ludzie tak naprawdę traktują te rozwiązania jako e, tak naprawdę dwie różne implementacje dokładnie tego samego mechanizmu, tak?
Mhm.
Że to tak naprawdę ja mogę wybierać, jak wybieram sobie Postgres czy MySQL, to wybieram Rabbit czy Kafka, nie? A de facto to nie jest taki wybór, bo Rabbit i Kafka to są zupełnie inne narzędzia do robienia tak naprawdę zupełnie innych, innych rzeczy, tak?
Mhm.
One są projektowane pod zupełnie inne wymagania, zupełnie inne use case'y i realizują tak naprawdę dwie, dwa zupełnie różne jakby wzorce architektoniczne też trochę, nie?
To może, nie wiem, pogadamy najpierw o, o Kafce na przykład, tak? Taka główna różnica to jest to, że Kafka jest, jak to ładnie powiedzieć, smart consumer, tak? Dumb broker, czyli jest jakby consumer driven subscription, tak? To ja jako konsument steruję, kiedy odczytuję i skąd czytam z tego brokera, prawda? Um, natomiast Rabbit jest, tam jest zupełnie odwrotnie, jest dumb consumer i smart broker, czyli powiedzmy, że Kuba jesteś Rabbitem, bo głosowałeś za, Rabbit, za Rabbitem, ja jestem konsumentem i Łukasz też, to ty decydujesz, kiedy nam wyślesz, jak wyślesz wszystkim, to co się dzieje z tą wiadomością? Ona znika, nie? Ona jakby jest kasowana, więc jakby tu już jest takie założenie, te wiadomości nie są persystentne.
Tak.
W Kafce możesz zostawić je na dłużej, masz jakąś tam politykę retencji, chyba ładnie to się nazywa, tak?
Tak, tak, dokładnie.
Więc już jakby zupełnie inny cykl użycia tego jest, tak?
Co pociąga za sobą pewne cechy takie architektoniczne, bo ja, ja oczywiście mogę na Rabbicie obsłużyć to samo, co na Kafce, ale na przykład jeżeli mam topic, tak, standardowa opcja, topic, czyli tak naprawdę wysyłam jakiś, jakiś komunikat i ten komunikat może dotrzeć do zero, od zera do n odbiorców i mnie jako osoby, która wysyła, czy aplikacji, która wysyła na ten topic, nie interesuje, kto mnie słucha.
Mhm.
No w Rabbicie nie do końca mnie nie, nie, nie interesuje, dlatego że Rabbit tak naprawdę technologicznie w środku ma same kolejki. Tak, tam nie ma topika. Tam topic to jest taki specjalny exchange, który gwarantuje, że dana wiadomość zostanie wysłana na ileś kolejek. Jeżeli ja teraz nie zadbam jako aplikacja, która, która wysyła tą wiadomość, albo jak osoba, która konfiguruje Rabbita, żeby tam były utworzone kolejki pod aplikacje, które kiedyś się pod nie podepną, bo akurat się restartują, to ta wiadomość przepadnie.
Mhm.
Czyli ja tak naprawdę muszę wiedzieć, do kogo, do kogo wysyłam tą wiadomość na Rabbicie, nawet jeżeli to jest topic.
Czyli Rabbit świetnie sprawdza się w przypadku, w przypadku kolejek. Tak? Ja mam zawsze bardzo dobrze zdefiniowanego odbiorcę, typu jeden odbiorca, jeden konsument, który zawsze jest, wysyłam komendę. A Kafka świetnie sprawdza się w kontekście eventów, gdzie ja faktycznie obsługuję topiki.
Mhm.
Ja jeszcze widzę jedną różnicę tutaj tego, co powiedziałeś, bo jeżeli dodajesz do Rabbita konsumentów, tak, nowych, no to tak samo zresztą jest z ActiveMQ.
Co też...
Dodawanie tych konsumentów spowoduje, że jakby performance tego wysyłania spada, no bo ja muszę wysłać do wielu osób, tak?
Mhm.
W Kafce dodawanie, czy to jakby skalowanie y, horyzontalne, nazwijmy to, nie wpływa liczba konsumentów na to, jakby jak szybko dostajesz te wiadomości, bo to ty decydujesz o, o tym, kiedy je odczytujesz, tak?
Hmm.
Więc tak naprawdę, um, jeżeli jedyny, w Kafce w ogóle masz kilku brokerów, tak? W Rabbicie możesz to zdeployować nawet na jednym brokerze, a tak swoją drogą, więc y, możesz to zrobić w ten sposób. A w, w Kafce nie masz ograniczenia tego, że jest jeden broker, który działa tak naprawdę na jednym dysku.
Mhm.
Nie no, wiesz, w Rabbita też możesz sobie przeskalować, nie? W takiej architekturze klastrowej to jest raczej zalecane, nie? Więc tutaj...
No dobra, ale jak masz klaster, tak czy siak, jeśli dodajesz do jednego konkretnego brokera odbiorców, tak, to
Można.
Mhm.
im więcej ich dodajesz, to performance ci spada na tego jednego konkretnego noda.
Aha, do tego konkretnego noda, no okej.
No.
Chodzi o to, że jeżeli masz exchange, który się roz, rozwala na sześćset kolejek, no to to nie będzie na Rabbicie działało wydajnie, nie?
No.
Czyli jakby z tego...
No, ale jest jeszcze jedna, jest jeszcze jedna moim zdaniem istotna rzecz, szczególnie w tym konkretnym przypadku, kiedy mamy ten read model. Bo co jest dla nas istotne w read modelu? Kolejność dostarczonych eventów, tak? Bo jeżeli ja na przykład mam taką sytuację, że ktoś na przykład dodaje ogłoszenie, a za chwilę jednak stwierdza, o kurde, zrobiłem jakiś błąd, cofam to, cofam to, to ogłoszenie, usuwam je, tak?
Mhm. Mhm.
No to mi będzie zależało na tym, żeby te eventy do tego read modelu, one doszły w kolejności, tak? Żeby najpierw doszedł event, dodano ogłoszenie, a później doszedł event, usunięto ogłoszenie, tak? No bo jeżeli dojdą w kolejności odwrotnej, tak? To najpierw dojdzie usunięto, tego ogłoszenia nie ma, zostanie to olane, potem dojdzie, że dodano i właściwie będzie widoczne
Mhm.
Chyba że umiesz to rozwiązać na poziomie biznesowym,
pierwsze.
Tak.
tak?
No tak, ale wtedy masz znowu trochę couplingu po stronie tego read modelu, nie? Jeżeli masz kolejność, no i coś zawsze za coś, tak? I na Kafce dużo łatwiej jest nam uzyskać, jakby i na Rabbicie, i na, i na Kafce jesteśmy w stanie uzyskać kolejność eventów, tak?
Dokładnie.
W Kafce jesteśmy to w stanie zrobić w obrębie jednej partycji na topiku, tak? Więc jeżeli będziemy wrzucać z naszego producera do, do konkretnej partycji eventy z tego, tyczące się tego samego ogłoszenia, to będziemy mieli zagwarantowaną kolejność, ale dzięki temu właśnie, że my jako konsumerzy z Kafki właśnie czytamy sobie te eventy i sami sobie zapamiętujemy offset, tak, to mamy to możliwe dla wielu konsumerów, tak?
Mhm.
Czyli jeżeli mamy na przykład wiele instancji tego naszego, tego naszego read modelu, gdzieś tam powiedzmy rozparcelowanych w klastrze, to jesteśmy to w stanie dużo bardziej wydajnie zrobić niż w Rabbicie, gdzie w Rabbicie też jesteśmy w stanie mieć kolejność tych wiadomości, ale to jest kolejność jest gwarantowana tylko wtedy, kiedy jest jeden konsumer, jeden exchange i jeden topic, tak? I to są bardzo takie wąskie warunki, kiedy Rabbit
Mhm.
W Kafce tak naprawdę z tą kolejnością to też trzeba warto, do, warto dodać, że to jest kolejność jednego konsumenta na jednej partycji, tak?
Tak.
Bo tam tak to, tak to działa, że jeden konsument z consumer grupy czyta da, w danym momencie z jednej partycji.
Myślę, że trochę za głęboko wchodzimy już teraz. No, natomiast jakby tak podsumowując, widać z tego, że tak naprawdę Rabbit powinien bardziej nas interesować w momencie, kiedy mamy mniej konsumentów, bardziej zaawansowany routing z punktu widzenia użytkownika. Rabbit ma w ogóle wsparcie do czegoś takiego jak Direct Reply To, gdzie tak naprawdę możemy prowadzić konwersację asynchroniczną w modelu request response w bardzo prosty sposób, tak, przez tworzenie subskrypcji anonimowych pod, pod konkretną, konkretną wiadomość, correlation I D, które jest generowane i tak dalej, więc to działa jakby bardzo fajnie.
Jestem.
Natomiast Kafka będzie lepiej działała w kontekście właśnie tych topików, wielu, wielu, wielu odbiorców i tak dalej. Przy czym na przykład też są pewne rzeczy takie już bardzo techniczne, tak? Na Rabbicie na przykład bardzo fajnie obsługuje się retry dostarczania. Ja sobie definiuję retry policy i mówię, że tutaj ta wiadomość ma być dostarczana z takim backoffem, z wykładniczym ponawianiem, tyle i tyle razy i tak dalej. W Kafce muszę tak naprawdę gdzieś tam tym zarządzać na poziomie, na poziomie topików, tak?
Mhm.
Które, które obsługują mi ponawianie.
Tak.
Więc to pytanie tak naprawdę, czy my bardziej chcemy wysyłać komendy, czy bardziej będziemy wysyłać eventy. Jeżeli komendy, oczywiście trzeba to rozważyć bardzo dokładnie, ale prawdopodobnie lepiej nam się sprawdzi Rabbit. Jeżeli eventy, to bardziej nam się sprawdzi Kafka. To może jeszcze warto wspomnieć, jakby czym się różni event od komendy.
Mhm.
I, i nie wiem, Łukasz, czy ty chcesz jakby to poruszyć, czy
No ja mogę to poruszyć jak najbardziej. Nie? Jednym takim konkretnym wyróżnikiem to będzie, powiedzmy, intencja. Nie? Komenda to jest rodzaj wiadomości, jakby i event, i komenda są rodzajami wiadomości, czyli sposobem, w jaki komponenty czy my komunikujemy się z naszym systemem. Tak? Komenda to będzie wydanie rozkazu, czyli tak jak w trybie rozkazującym. Tak? Ja mówię, ok, ja chcę, żebyś ty coś zrobił. Kiedy ja wydaję rozkaz, to ja chcę wiedzieć, komu ja ten rozkaz wydaję. Tak? Czyli ja mówię na przykład do, do, do Kuby, tak? Kuba, wstań. Tak, wydałem mu rozkaz i, i a, no nie powiedziałem, który Kuba, nie?
Wstaję.
To akurat trochę nie zademonstrowało mojego, <laughs> mojego tego, mojego wniosku, że to musi być jeden ten, jeden konkretny konsumer, który jest, nie?
<laughs>
Tak powiedziałem, powiedziałem Pilo wstań, to by było może lepiej, nie? Tak, ale komenda ma swoje, powinna mieć jednego swojego konkretnego odbiorcę, tak?
Wstaję.
I, i mówi, że, i określa to, co ma się stać za chwilę. Zdarzenie, czyli event, opisuje to, co się stało, tak? Czyli jest efektem jakiejś zmiany stanu i jest bezintencyjne, tak? Komenda jest intencyjna, mówi, ja chcę, żeby coś się stało, event jest bezintencyjny, mówi, coś się zadziało i teraz, czy ktoś się na niego subskrybuje, czy nie, czy ktoś coś z nim zrobi, czy nie, to już jest dla mnie jako producenta tego eventu nieistotne, tak?
Mhm.
Ja nie, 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 nie interesuje mnie, co się z tym, co się z tym będzie działo, tak? I mhm.
Z czego by wynikało chyba, że komenda zazwyczaj będzie miała jednego odbiorcę, tak?
Tak.
Um, logi-, logicznego, logicznego jednego odbiorcę, a, a zdarzenie może mieć od zera do co, nieskończoności, tak?
czy będzie leciała na kolejkę?
Tak jest.
Czyli generalnie Komenda leci z reguły na, na kolejkę, czyli na Rabbita, a event leci na topic, czyli na, czyli, czyli na Kafkę, tak?
Taki zbiór.
Tak.
A jeszcze jest jedna rzecz, której nie powiedzieliśmy sobie, kurczę, tak? Bo Kafka jest systemem rozproszonym jakby per se, z natury i potrzebuje jakiegoś innego komponencika jeszcze, żeby działać, jak Zookeepera. Przynajmniej
A, bo tutaj dochodzimy do, do kwestii jakby infrastrukturalnej, czy Kafkę postawić jest łatwo, czy nie, tak? Ale no dobra, to jesteś, jesteśmy teraz na Azurze, to czy na Azurze jest łatwo postawić Kafkę? Nie wiem.
znam ludzi, którzy powiedzą, że ciężko, nawet to pewnie.
No, no te, Confluent aktualnie wspiera Kafka as a Service chyba tylko na G C P i na Amazonie, tak? Czy jesteś w stanie, aktu-, oni mają nową usługę, jesteś w stanie teraz dwoma kliknięciami sobie postawić całkiem niedrogo Kafka as a Service na, na, na G C P i na Amazonie.
Mhm, mhm.
Amazon ma swoją też usługę chyba Kafka as a Service, a na Azurze to, to, to nie wiem, czy tam samemu trzeba postawiać, czy oni też mają jakąś usługę.
Ale wiecie, dzisiaj też fajną, fajną rzecz tak naprawdę usłyszałem na szkoleniu, gdzie ktoś powiedział, że jakby jak się patrzy na wszelkiego rodzaju konferencje, prezentacje, to Rabbit nie istnieje, jest sama Kafka. Nie? Jakby podsumowali to uczestnicy w bardzo fajny sposób, że w ich ocenie to wynika z tego, że jak odpalisz Rabbita, to pierwsze wrażenie twoje jest takie, że kurde, ale o, o co tu chodzi, jak to ogarnąć, to nie działa. Instalujesz Kafkę i w Kafce takie wrażenie masz dopiero w momencie, kiedy wdrażasz aplikację na produkcję. I się okazuje, że jakby to wcale nie jest takie proste, jak się wydaje i Docker run tam Kafka nie, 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 nie wystarcza, nie?
<laughs> No.
W Rabbicie ten próg wejścia tak naprawdę jest od razu. Ja od razu muszę zrozumieć mechanizm tak naprawdę tych exchange, topików, retry'ów, virtual hostów i tak dalej, żeby to sensownie użyć.
Mhm.
W Kafce tego progu wejścia nie ma. Znaczy on jest, tylko jego nie widać na początku.
Ukryty. No.
Tak?
Na prezentacjach nie, nie pokazujemy tego.
Tak, dokładnie.
Nie?
No bo na
To ja,
No tak, ale...
prezentacji się pokazuje seksowne rzeczy, a nie?
ja jeszcze, ja sobie przypomniałem jeszcze taki jeden fuck up z Rabbit. To chyba było z Rabbitem albo z ActiveMQ, ale generalnie idea jest taka sama w Rabbicie na pewno, więc mogę podzielić się, mimo że to było chyba ActiveMQ. No bo generalnie jeżeli ja muszę dostarczyć te wiadomości do wszystkich zainteresowanych subskrybentów, to znaczy, że tam jest jakiś mechanizm persystencji, prawda, w tym brokerze. No bo on musi wiedzieć, co jest dostarczone, a co nie, kto jeszcze nie, nie posłuchał, kto jeszcze musi coś tam, czegoś się dowiedzieć. Więc masz te adaptery persystencji, na przykład w ActiveMQ możesz chyba nawet pod J D B C się podłączyć, tak, albo po prostu pod system plików. Um, no tylko problem jest taki, że wszystkie kolejki współdzielą swój, swój jeden journal tak naprawdę, czyli nawet jak masz na brokerze czterdzieści kolejek, to one wszystkie mają ten sam journal. Czyli jeżeli ktoś nie czyta wiadomości twoich, bo z jakiegoś powodu tego nie robi, no to ten journal sobie rośnie, rośnie, rośnie i nie może być wyczyszczony, bo nie mogę tego wyczyścić, bo ktoś jeszcze czeka na coś. Czyli z jakiegoś powodu czterdzieści kolejek działało, a jedna jest, jakby stoi, przez co, przez co tak naprawdę nie działa mi nic, czyli jest jakby mocne to wiązanie. W Kafce tego nie ma, bo to jest system rozproszony i od razu to jakby się tam gdzieś tam partycjonuje po wszystkich, po wszystkich
Dobra.
Dobra, to dobra, to
nodach.
Słuchajcie, wydaje mi się, że jakby
no chyba.
powinniśmy trochę przechodzić już dalej, czyli jakby wcześniej stwierdziliśmy, że ok, będzie jakiś moduł searcha, tak, będzie jakiś moduł dodawania ogłoszeń, one będą spięte jakimś aktualizatorem, prawdopodobnie właśnie w modelu pubsubowym. Tutaj nam wyszło tak naprawdę, że mamy Rabbit, Kafka, omówiliśmy tak naprawdę, jak to, jak to wygląda, który z tych narzędzi możemy wziąć, w jakim przypadku. No i teraz tak naprawdę przechodząc dalej, tak naprawdę co, co mamy, co, co mamy jeszcze tak naprawdę do załatwienia teraz.